Kolejna dawka muzyki i cztery nowe zespoły marzące o finale. Pora na trzeci odcinek z przesłuchań.
Ostatni wdech toksycznego powietrza, ostatni pęd, flashback z dnia, w którym odeszłaś.
No, uważam, że nie przyszłam dzisiaj na przesłuchanie, tylko na jakiś koncert was po prostu i, i jest to dopracowane, jeśli chodzi o pomysł, o wasz wizerunek.
Tłumić w ciszy pustych miast.
Słuchajcie, no nie mogę nie zapytać o wasze stroje. Czyj pomysł?
Wiesz co, jest mój, to jest mój pomysł. Ogólnie jestem fanem retro i wmuszam to w Mateusza, ale ogólnie wygląda to dobrze. Mateusz też się na to zgadza. Widzę po jego uśmiechu, że mu się podoba.
Lubimy bardzo mieszać style, ze względu na to, że gdy wszystko jest takie jednorodne, jest to nudne po prostu, a gdy Adam daje coś od siebie, ja daję coś od siebie, to wtedy tworzymy coś, czego nie ma po prostu.
Płonie świat.
Wiem, że tutaj jesteście fanami klocków Lego, więc bardzo mi się podoba to, jak to wszystko budujecie na scenie z tych swoich klocków muzycznych też, także budujcie dalej.
Widzę twoją twarz.
Klisze to jest wasza nazwa zespołu, trochę taka filmowa. Czemu?
Wiesz co, ogólnie jesteśmy też fanami prosto fotografii. Nasz, powiedzmy, taki niepisany członek zespołu, który po prostu zawsze za nami stoi i robi nam teledyski, robi nam foty, też nas zainspirował do nazwania się właśnie Klisze. Chociaż dużo osób myli i mówi kliszę przez e i nawet piszą czasami na końcu e.
To dla precyzji, jak się powinno mówić?
Wiesz co, najbardziej klasycznie, klisze.
Tak wiele lat się bałem, ale przyszedł czas.
Cieszę się, że mogłam tak naprawdę usłyszeć znowu jakąś historię, więc tak naprawdę szłam przez cały ten wasz numer, jeden i drugi, i byłam ciekawa, co mi znowu powiesz. Przymiotnikiem, którym oceniłabym albo opisała cały ten występ, to jest po prostu prawda.
Widzę twoją twarz.
Nigdy nie jest tak, jak ja tego chcę, widzę własną twarz, a i gdy ktoś tu jest, opadają ręce, głowie mi się kręci.
I tak właśnie po tych trzech utworach nie do końca wiem, co mam o was myśleć, bo z jednej strony widzę, że macie wiele twarzy, a z drugiej nie wiem, która jest prawdziwa. Natomiast e, jestem bardzo ciekawy, e, co się wydarzy dalej.
Głośno tylko w tle, w środku cicho jest, chętnie wyjdę stąd, ale czemuś nie, nie wiem, czego ja chcę. Idę czy zostaję, nie wiem.
A powiedzcie, bo w waszym zgłoszeniu było dużo, że współpracujecie z różnymi muzykami, różne festiwale. Co to wam daje? Jakie inspiracje z tego można czerpać?
Miałam po prostu taki charytatywny projekt, który się nazywa Dziewczyna Ukraina, no i tam właśnie nagrywaliśmy singiel taki i tam właśnie zagrali muzycy z Lady Pank, z Wilków i miałam zaszczyt wystąpić też w Sopocie z tym.
La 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 la
A też na scenie pojawiło się kilka języków. A jaki jest wasz główny język, w którym tworzycie?
Chłopaków to raczej polski, a, a mój to i w ukraińskim, i w polskim, i też w angielskim języku piszę. Ale teraz się skupiam na polskim, bo tak już jak zaczęłam pisać po polsku, to stwierdziłam, że o, fajnie się pisze.
Nocą zawsze lżej wyjść na parkiet i schować w tłumie swój twórczy kryzys.
Słuchaj, no pierwszy numer dla mnie to jest top, bym powiedziała. Bardzo mi się spodobało, jeśli chodzi o samą kompozycję, to jak zawładnęłaś sceną, odbiorcą. Jesteś bardzo pewna tego, co robisz mimo tego wieku. Jestem oczarowana twoją postacią.
La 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 la.
Złap oddech, wypuść mnie, przytul się, nie chcę cię, dotknij mnie, zniknij.
Chłopaki, powiedzcie, czym się charakteryzuje wasza muzyka?
Na pewno myślimy, że to jest rock albo coś, co gdzieś szuka na pograniczu rocka. Wydaje mi się też, że emocjonalność i, i prawda, staramy się po prostu być sobą w tym, co robimy.
Chłoniesz ten moment. Jesteś tam, gdzie ja też.
Przede wszystkim bardzo mi się podoba świadomy, dobry wokal Kuby. Słychać, że wiesz, co robisz, że panujesz nad tym. Jesteście dobrze zgrani, dobrze zestrojeni. Słychać, że pracujecie ze sobą przede wszystkim.
Graliście na festiwalu Porn Rock. Jakie to jest uczucie wystąpić na takiej wielkiej scenie?
To jest niesamowite uczucie. W sensie myślę, że każdy, każdy z nas marzył tak naprawdę o tym i wychodząc na tą scenę, to spełniliśmy jedno ze swoich marzeń w ogóle z najmłodszych lat. Było to dla nas ogromne wyróżnienie, doświadczenie i też taki kopniak, że to, co robimy, ma sens.
Ci więcej niż myślisz i będę tu ciągle. Jesteś tam, gdzie ja też, razem wciąż.
Wasze propozycje to są super melodie. Mam wrażenie, że jest to bardzo jakieś takie dobrze wymyślone. Tekst y, dla mnie jeszcze jest do pracy. Czasami mam wrażenie, że jest przegadany y, albo gdzieś są wybierane takie myśli, które gdzieś już słyszałam. Natomiast bardzo mi się podoba twój wokal. Jest super osadzony, jest bardzo łagodny. Wierzę ci i wydajesz mi się dobrym gościem, a to też wpływa na to, jak się słuchamy i czy wierzymy właściwie ludziom, którzy robią dla nas muzykę.
Tak jak się nazywacie Światy Sztuczne, ale ten rock, który gracie, jest absolutnie prawdziwy i u was po prostu mam wrażenie, że wszystko było super, było poprawne, ale czegoś jeszcze mi brakuje.
Co was w ogóle inspiruje w muzie? Czemu ją robicie?
Mi się wydaje, że to jest nasza pasja od dzieciństwa i każdy się urodził z taką myślą, że kurczę, chcemy to robić w życiu.
Poza tym liczymy, że kiedyś po prostu będziemy zarabiać dużo pieniędzy i jakby to jest taka pasja do pieniędzy.
Czy granie z pasji, ale do, do pieniędzy.
Dokładnie.
Ale już zarabiacie coś, czy na razie średnio?
To zależy. Jak na studencki budżet to nie, a jeśli na normalny to też nie.
Wszystkie wspólne chwile, chociaż próbowałem razy nie wiem ile.
Patryk, po prostu jesteś totalną rakietą na tej scenie i wiesz, po co tu jesteś, scena to ty, ty to scena i w ogóle jest super. Ale uwaga, bo jesteś bardzo w pewnym momencie teatralny i zastanawiać się zacząłem, na ile to jest takie twoje naturalne zachowanie sceniczne i taka wynikająca z charyzmy, z charakteru, a na ile jest to wyreżyserowane. Musisz się zastanowić, w którą stronę chcesz uderzyć, żeby, wiesz, twoja teatralność taka i to, co wypływa z ciebie, nie przykryło muzyki.
Choć chciałbym zapomnieć cię, wiem, że w moim sercu
No jest to jakiś taki rodzaj bomby, który gdzieś tutaj wpadł i tak się zastanawiałam się, w którą stronę patrzeć. Trzymacie za mordę do, od początku do końca. Macie układy taneczne, co mnie też po prostu rozwaliło. Minęło te kilka utworów bardzo szybciutko i uważam, że są to kompletne aranże, bardzo dobrze wymyślone. Twój wokal jest naprawdę intrygujący. Bardzo dobrze też jakby masz nad tym kontrolę, mimo że wykonujesz tutaj spore hopsasy, więc bardzo mi się podobało.
Nawet kiedy czuję tęsknotę i ciszę.
Jak ci się w ogóle podoba i wam e, całe Stage for You, cała nasza tutaj organizacja, nasz program muzyczny?
Zupełnie serio, ja jestem giga zaskoczony, bo jak zawsze braliśmy udział w jakiegoś rodzaju przeglądach lub konkursach, to przyjeżdżaliśmy i musieliśmy jeszcze czekać ze dwie trzy godziny, a my przyjechaliśmy dzisiaj przed czasem i to wy na nas czekaliście. Poczuliśmy się trochę jak gwiazdy, dzięki wam.
Nie mogę dłużej żyć tak, nie,
Zostawicie mi dobre wrażenie, także szacunek. Bardzo fajnie was było zobaczyć, poznać i będę was dalej obserwował.
W moim sercu masz miejsce na dnie.
Za nami przesłuchania do dwunastej edycji Stage for You, ale nie martwcie się, finał już wkrótce. Do zobaczenia.